Witajcie! Z tej strony Honker Team. W dzisiejszym odcinku zima. Hej, testy, kurde, maszynerii. E, no bo tak powiem wam. E, nie nagrywałem wam to wszystko, jak to zakładałem. Łańcuchy mam już założone. Uuu, ale tu się coś poprzesuwało. Ale trzymie? Trzymie chyba. E, no tak, łańcuchy już mam założone. Łańcuchy mam założone, pług mam założone. E, wszystko mi tu spasowało elegancko. Nie nagrywałem wam tego montażu, bo to kurde, trzeba było to... Łańcuchy to w trójkę trzeba było zakładać. No dobra, trzymać trzymie wszystko. E, dobra, no to tak. Opalareczka. Zaraz będziemy odpalać maszynerię. Dobra. No musimy zrobić też trochę poodśnieżać, bo trochę tu przysypało. Pierwsze teraz ważne, żeby maszynerię odpalić. Kaptur, bo zima. Po rękawiczki muszę iść jakieś, ale to pójdę za chwilę, pierwszego odpalimy, niech się zagrzeje. Dobra, opalareczka, bo tak chyba nie zapalimy. Zobaczymy, czy daje coś ta opalarka. Co jest po akumulatorze? Opalareczka i grzejemy filtr powietrza. Dobra jest, bo ona tak grzeje dosyć pomalutku. Ona nie, nie, nie pali aż tak mocno. Ona grzeje tak, tak elegancko. No musimy go trochę zagrzeć, żeby on ciepłego powietrza zassał. Bo sto dziesiątkę to odpalałem suszarką. To była, to była masakra. Mam tu se co podstawić. Czekajcie. Siedzenie? O! Może teraz da radę. No i nic, próbujemy palić. He, no szał chycił. Ale mówię, muszę sobie kupić porządną opalarkę, kurde. Nie ma jakiegoś super dużego mrozu, także go wystarczy trochę tylko podgrzać i powinien, powinien nam zapalić.
Opalareczka fajnie se idzie po cichutku. Dotykam zawsze gaźnik, czy już jest ciepły. Filtr już jest dobry, ciepły. To wystarczy tak troszeczkę tylko przygrzać i on powinien teraz nam wziąć i, i odpalić. Ja muszę jeszcze wziąć i... Co jest po akumulatorze?
A idź pan, kurde!
O ja pierdzielę. Nie no, wyładowany akumulator, no i kurde, przecież nówkę akumulator zakładałem, no ja pierdzielę. Myślałem, że będzie fajna, szybka robota.
Pakiet premium za pięćset!
No ta.
A idź pan, kurde!
E, no ta. Nie, bo nie zapalimy raczej, nie ma szans. Nie odpalimy, coś ty człowieku. By mi opalarki kto nie, nie zapierdzielił. Kurde, są chyba pięćdziesiąt złotych. Akumulator sto dwadzieścia. Dobra, wspomogę go troszkę prostownikiem. Yy, może zapali.
Prostownik, klemy dwie, podepnę i będę ładował cię. Plus do plusa, a minus do minusa.
Kurde, dojście tu jest też okropne. Plusik. Co, on nie widzi akumulatora, czy co? Dobra, damy go w tryb zimowy. Będzie miał większego kopa. To weźmie i, weźmie i zapali. Na chwilę tak go trzeba podtrzymać, to już mam o, o, obcykane. Przecież nówkę akumulator mam, kurde, założony. Kurde, ile? No trzy dni temu. Już wyładowany. Hmm. Dobra, grzej Honker team. Kurde, no przecież nówkę akumulator mam. Człowieku. On zapali, tylko że akumulator jest słaby, nie? On zapali, zapali, tylko że kurde akumulator jest słaby, no i nie ma co mu dać kopa. Bo opalarka się sprawuje elegancko.
Spróbujemy, może, od, może, może już go pobudziło. No proszę bardzo. Troszkę go muszę podtrzymać na minimalnie wyższych obrotach. Jeszcze go tu mogę podgrzewać, żeby na ciepłym powietrzu chodził. Możemy mu tak dać pół ssania, o. Ale dobra, opalarka się, widzicie, spisuje. <clears throat> Działa elegancko opalareczka. Widzicie, bo mu prądu brakło po prostu. No dobra, teraz niech, niech pochodzi, niech się zagrzeje. Prostownik, prostownik damy w tryb normalny. <clears throat> Niech mi podładuje ten akumulator. Ale widzicie, gaźnik mam ustawiony teraz elegancko. Dubałem, kurde, od początku, co go kupiłem z tym yy, gaźnikiem. No i teraz go ustawiłem, że odpalił i, i chodzi elegancko. A muszę dać zawory do regulacji, bo słyszycie, jak klepią? Takie metaliczne ter terkotanie. Takie klepanie yy, zaworów jest. Ale widzicie, z opalarką ma dużo łatwiej zapalić. No, już się zaczyna, już się zaczyna grzać pomału. No widzicie, opalareczka akumulatorowa. A tu się coś topi? Nie no, chyba nie. Kurde, człowieku. Tu się coś potopiło. Kurde, ciekawe, to się nagrywa w ogóle? Yy, dobra, Honker Team, co jest do roboty? Yy, tak, co jest do roboty? Musimy to tu trochę poodśnieżać, pospychać. Tu pozostawały takie, kurde, yy, dziadostwo. Dobra, powiem wam. Yy, jestem tu, tu mi pługi tak naspychały, że to jest jakaś masakra. Musimy tu trochę odrzucić, żeby się tam yy, przepierdzielić. Ciekawe, pójdzie to łopatą. Wziąłem, wziąłem sikierę w razie czego. Ale nie, no idzie łopatą.
Ale twardo tu jest. O kurde. No jest tu twardo, jest. Żeby to przejechać, o to mi chodzi. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. No, tu trzeba siekierą przepierdzielić to na, na pół. O, ten twardy śnieg, żeby się jego najbardziej pozbyć. Dobra, jedziemy pomału. Tu od razu se to z wiatki wypchnę, żeby ten... Zagrzał się już? Zagrzał się gorąciutki, dobrze jest. O ty kurde. Od razu to tam spychniemy wszystko. Tak jak pługi mi to wyjeździły, muszę to wziąć wszystko. Zima tak bez kaptura jeździć. O ty kurde. Za mało gazu, Honker team. Pewnie tak. No teraz pięknie odśnieża. Trzeba mocno opuścić ten pług. No, elegancko. Muszę sobie tu poodśnieżać, kurde, bo to jest masakra.
No, elegancko. Tylko to sterowanie tą wciągarką to jest skizowe jak cholera. Może dwójkę?
Uszanuj!
Idzie elegancko, tylko ja się boję, żeby za bardzo tego pługu nie podnosić, żeby co tu nie pourywać. No bo to już jest na hama. Za mocno ten pług podniosłem, kurde. A dobre jest, może, może będzie chodzić. Tu się wpierdzielimy w tej ścieżce. Teraz tu na dół spróbujemy, zobaczymy, jak idzie. A może by dwójkę wrzucić? O, idzie elegancko. O kurde, pługiem zahaczyłem o ten. Pcham se, staram się to pchać se od domu, powiem wam. Kurde. Tu prosto drzewa się sypie na mnie, ja pierdzielę. Ale dziadostwo. Czekajcie, może by to na dwójce jeździć wszystko. I cyk, dwójeczka. No idzie na dwójce.
Dobra, tu się musimy obrócić teraz. Dobrze, że mam hamulce w miarę, to, to nawet to idzie. Elegancko ten, ten quad odśnieża. Idzie na trójce tu po śniegu jechać bezproblemowo. E, idzie, rwie do przodu, kurde. Pług opuszczony, a on rwie. Zagrzebał i patrzcie, jak poszedł elegancko. Dobry ten quad dwieście pięćdziesiąt. Teraz tak, a to se zrobimy o tak. Tu se cofniemy i teraz se pojedziemy do przodu tu z tym, o. O kurde, Honker Team. Za bardzo wziąłeś, Honker Team. Gaz do odciny i przejdzie. Kurde, tylko za syfu narobiłem. Za bardzo to, za bardzo to wziąłem.
Nie no, tym to można odśnieżać, nie to co sto dziesiątko. Kurde. Łańcuch zaś spadł, powiem wam. Kurde. Opa. A dalej coś to ładowanie, tak jakby nie było. Łańcuch zaś. Nie, to jest nie robota z tym łańcuchem, powiem wam. On idzie aż miło. Tylko to sterowanie tą wciągarką to jest okropne. Czekajcie, wy to widzicie, jak to się nagrywa w ogóle? No, tak to tak, kurde. Nie to co sto dziesiątką, o. Ja nawet cały ten śnieg popcham bez problemu, o. Kurde. Teraz się ustawimy tu na wprost, żeby to tak pierdzielnąć na ten. O, no i teraz to tak. Dobra, Honker Team, wjeżdżamy tam w ten. Wjeżdżamy jak? Rozpędzamy się od dołu na czwórce i na odcinie? Czy wjeżdżamy pomału na jedynce? Eee, nie wiem teraz. Odcina Honker Team. No dobra.
Gazu, Honker team, gazu, gazu, gazu! Uuu, nie pojedziemy! Ale nie no, idzie! Idzie, idzie, powiem wam, elegancko! Ona, on to chce jechać! O kurde, ciężko ma. Nie wiem, czy wjedziemy po przyczepę, chyba nie bardzo, kurde. Bo on tu ciężko ma. Ale nie no, no nawet idzie, idzie. Kurde, tylko jak tam, jak tam przejechać? Może przejedziemy, no nie wiem, zobaczymy. Jeszcze raz się Honker team rozpędzimy może. O kurde, ale maszyneria, sprzęt dobry, nie?
O, nie pojedziemy chyba. O kurde. Masakra, powiem wam. A zgaszę go na razie. Niech se dychnie. Kurde, śniegu po kostki. Człowieku. Masakra tu jest. Dobra, powiem wam. Jestem kurde wykończony. Wyjechałem. Ale to jest masakra. Musiałem odrzucać. Musiałem go pchać. Widzicie, to jest masakra. To trzeba będzie przyjść jutro z łopatą na taką szerokość. Odrzucić ten śnieg i wtedy się wjedzie. Kurde. Idę do domu, bo jestem wykończony. To jest normalnie masakra. Tu jeszcze nie mogłem zawrócić. O kurde. Ale wyjechałem. Kurde. Dobra. Gaś pan to nagrywanie, kończ pan to. Ład przepalony, maszyneria się w zimę sprawuje. A byłem trochę chory i powiem wam, nie jeździłem to od razu, ale... Ale ten, ale przeszło. Kurde.